Stan zawsze obecny jest stanem naturalnym. Stan, w którym trwa stała, niezmienna przytomność, nawet jeśli postrzegane są obiekty, nazywa się stanem naturalnym. Kiedy poprzez przytomny wysiłek w utrzymaniu umysłu wolnego od myśli jesteśmy zdolni trwać w tym stanie, to ten stan zwie się sahaja. Umysł spoczywający w jaźni jest w swoim stanie naturalnym, lecz zazwyczaj nasze umysły spoczywają w obiektach zewnętrznych. Samadhi staje się naszym stanem naturalnym, gdy porzucimy wikalpy, myślenie abstrakcyjne, fantazjowanie. Bez upasany praktyki duchowej nie można tego osiągnąć. Jest to pewne. Doświadczenie stanu naturalnego podczas praktyki nazywa się upasaną. Kiedy osiąga się go bez odchyleń, nazywa się to wiedzą. W niezmiennym stanie naturalnym dzięki ciszy umysłu wolnego od wszystkich skłonności, widzący niewątpliwie poznaje siebie samego. Otoczenie nigdy nie opuści cię zgodnie z twoim pragnieniem. Spójrz na mnie. Opuściłem dom. Spójrz na siebie. Przybyłeś tutaj, opuszczając swoje domowe środowisko. Co znalazłeś tutaj? Czy jest to coś różnego od tego, co zostawiłeś? To jest przyczyna, dla której Acharya kładzie nacisk na sahaja samadhi, naturalne, spontaniczne skupienie, przed nirvikalpa samadhi, skupienie bez zalążka, w swojej wspaniałej pracy Viveka Chudamani. Niewłaściwa identyfikacja z ciałem pojawia się na skutek utraty zacumowania i zdryfowania ze swego naturalnego stanu. Zaleca się porzucenie wszystkich fałszywych idei, odnalezienie źródła i pozostanie w swym stanie naturalnym. Pokój jest twą naturą. Brak pamięci i zapomnienie nigdy nie przyczynia się do osiągnięcia jaźni. Jaźń jest teraz niewidoczna dla niejaźni i to sprawia, że mówisz o zapomnieniu jaźni, nieobecności pokoju. Zapomnienie swej prawdziwej natury jest prawdziwą śmiercią. Pamiętanie o niej to prawdziwe narodziny. To kończy kolejne odradzanie się. Twoje życie staje się wiecznym. Skąd pojawia się pragnienie życia wiecznego? Ponieważ obecny stan jest niemożliwy do zniesienia. Dlaczego? Ponieważ jest on twoją prawdziwą naturą. Nie musisz zdobywać szczęśliwości. Ona jest twoją naturą. Błogość nie jest do zdobycia. Wszystko, co należy uczynić, to usunąć nieszczęście. Tą metodą uczynisz to.